To już nie może być przypadek, że i ten, i ten reaguje. Jacob, to ty gadałeś? Czy jest tu kobieta? Co to było? Nie wiem, czy to on czasem tam nie stoi, ale to raczej nie, nie wiem. Widówka. O, patrzcie, dwa naraz.
O.
No noc.
Patrz, na rempodzie jest.
O, jest.
O, się odezwał.
Witam was, drodzy widzowie, na kolejnej wyprawie. Jak widzicie, dzisiaj mamy bardzo zabytkowy obiekt. Jest to dawne mauzoleum rodziny von Eickstedt w Sławikowie. Przybyliśmy tutaj oczywiście, aby nagrać to miejsce pod kątem zjawisk paranormalnych. Mam nadzieję, że uda nam się tutaj zarejestrować ciekawe zjawiska, biorąc pod uwagę fakt, jakie przeznaczenie spełniało to miejsce. Także nie przedłużając, zaczynamy to badanie. Jeżeli chodzi o historię tego miejsca, to powstało ono w połowie dziewiętnastego wieku. Zostało wybudowane dla właściciela tutaj tutejszego pałacu w Sławikowie, Ernsta von Eickstedt. On zmarł w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku. No i to mauzoleum właśnie zostało wybudowane dla niego, ale później tutaj również inni członkowie tej rodziny byli pochowani. Na chwilę obecną mauzoleum już jest strasznie zniszczone, jest w ruinie, ale my tutaj przybyliśmy w wiadomym celu, nie żeby podziwiać teraz jego piękno, chociaż jak dla mnie no jest tutaj klimat. <laughs> I nie przedłużając, lecimy i badamy to miejsce. Adam K dwa weźmie. Ja rozstawię rempody. Rozstawimy już rempody.
A ta wieżyczka jedna się jeszcze zachowała fajnie.
E, no właśnie, trzeba uważać, żeby to nie rąbło, bo wiesz, bo to widzisz, jakie to jest ogólnie. E, jeden rempod damy tam, drugi gdzieś na te schody. Później jeszcze zejdziemy do podziemi, bo tutaj jeszcze od tyłu są podziemia, więc będzie ciekawie, myślę.
Patrz, tu jaka dziura do piwnicy.
O, dobra, tu rempoda. Drugiego rempoda tutaj, na schodach gdzieś. A odpalimy teraz aplikację, musimy uważać, żeby nam na głowę tutaj coś nie rąbło.
No i tutaj na tych schodach dziura do piwnicy, nie?
Może dla bezpieczeństwa chodźmy tutaj na dół. Co?
Tutaj trzeba uważać, żeby się do piwnicy nie wrócić.
O kurde. Tutaj rempoda postawimy, chodź. Mamy dwa rempody rozstawione. Łączymy go z tuba. Oczywiście tryb samolotowy już wcześniej włączyliśmy. Adam sprawdzi tutaj, czy na K dwa jakieś pole występuje.
Mm.
I dam nas znać.
Na razie spokojnie.
Patrz, na rempodzie jest.
O, jest.
O, się odezwał.
Czy słyszysz nas? Kto tutaj jest z nami?
Z pewnością.
No słyszę.
Jakie jaja, nie? Patrzcie na to, co tutaj już się zaczyna. Czyli dziękuję ci za odpowiedź. Powiedz mi, czy jesteś dawnym właścicielem tych, tego majątku tutaj w Sławikowie? Albo on na rempodzie odpowiada w tym momencie.
Też może być.
<clears throat> Mamy jeden rempod na schodach, drugi jest tam na górze. Czyli to ma znaczyć tak, tak?
Czekaj, podejdę.
Rozumiesz mnie? Rozumiesz, co mówię?
Nie mogę się przedostać.
Ale dokąd się przedostać nie możesz? Do nieba? Patrz. Czyli jesteś ciągle tutaj, tak, w, w tym miejscu, tak? A ilu was tutaj jest? Jacob zimno, nie?
Trochę tak już.
Czy możesz podejść do tego drugiego urządzenia, które tam wyżej stoi? Tam jest takie samo u góry. Podejdź do niego, proszę cię. Hmm. Czy masz na imię Ernest?
Cały czas.
Ernst?
Cały czas tutaj.
Yes. A jakbyś postawił ten kad...
Czy mnie lubisz?
Nie wiem, bo ciebie nie znam.
Czy ją mam postawić?
Przyszliśmy... No może być, bo przyszliśmy dopiero się z tobą skontaktować. Czy możesz odejść od tego urządzenia, jeżeli mnie słyszysz? Odejdź od niego, podejdź tutaj do nas.
No popatrz. Ach.
Odejdź od niego. Jeżeli mnie rozumiesz, to na swoje potwierdzenie odejdź od tego urządzenia.
No to jest ten bardziej czuły, nie?
Ale tyle, tyle czasu on tu stał i nic nie było, nie?
No.
No. Tyle czasu tu stało, nic nie było. Dobra, jeszcze raz zapytam, ilu was tutaj jest? Kurwa, znowu ten rempod.
No patrz, jakby cały czas na tym repodzie odpowiadał.
Nie wiem, albo on jest jebany, albo co.
Zamknij to.
Ale co mamy zamknąć?
Może, że włączyć to urządzenie?
Nie wiem, albo to wyłączymy. Patrz, nie, jest na drugim, no to jest niemożliwe.
Jest.
Czyli na obu rempodach jest, mamy potwierdzenie, to już nie może być przypadek w tym momencie. A na K dwa nic, nie? Patrz, ten...
Nie, spokój.
Widzimy, że tu jesteś. Powiedz nam, czy chcesz z nami porozmawiać. Rozumiesz nas? Nas? Jeszcze raz zapytam, bo wiem, że tu tereny należały do Niemiec wtedy. Kurde. Albo czy widzisz nas? Spróbuję wygenerować.
A teraz ta druga, nie?
<clears throat> No drugie, no to to jest, mówię, to już jest coś nie tak. Że faktycznie tu jest coś. Patrz, od razu obraz jest. Patrz na to. Jakby się coś jarało, jakby cały ten zamek się jarał.
No, a za nami jest ten zamek i on chyba...
No jest, ale to jest podobne do tego, to jest jakby ten neogotycki styl. Czekajcie, jeszcze raz to włączę, no bo... No jest, na dwóch rempodach tu jest coś, to jest, nie może być przypadek.
K dwa jest dzisiaj wyjątkowo spokojnie, ale na zmianę, nie?
O, widzisz?
Jakby tam się przemieszczało.
Możesz nam się pokazać tutaj, chcemy zobaczyć, kim jesteś. Spójrz na to urządzenie, które mam w prawej ręce. Widzimy, że tu jesteś. O.
Się, się przechadza.
Coś jest, no.
Wanna jakby zazerwiała jakaś. Nie wiem, co to może być. Takie bardziej współczesne już. Patrzcie tam.
No jest, ale...
Ale to ja nie wiem, czy nie jest błąd z tego.
Ale to znaczy...
Widzicie, jakby wisiał w tym oknie tam.
To to drzewo można łapać, co tam z tyłu jest.
O, czekaj. No, nie wiem. No możliwe, że to, drze- to drzewo. Ale to jest klimat.
No bardzo fajne miejsce. Idę po K dwa, bo tak...
Nie wiem, czy to on czasem tam nie stoi, ale to raczej nie, nie wiem. Jak to wygląda.
O, patrzcie, dwa naraz.
O.
No raz.
Nie wiem, co to tam jest. Kurde, pieprzone jakieś koliki, nie wiem, kto tu drzewa sadzi na środku tego wschodu.
Chyba, że jeden ręką odpowiada ci na tak, a drugi na nie. Też tak może być.
Ale jest zimno, Jacobowi ręce odpadły.
O, K dwa mrygnęła.
Mrygnęła? Widzimy, że tu jesteś. Zdradź nam swoje imię. Przychodzimy w pokoju. Czy masz na imię Ernest, Ernst? Bo nie, nie wiem dokładnie, jak to było to. Zostałeś tutaj pochowany? No to już nie może być przypadek, że i ten, i ten reaguje.
Mm.
Jacob, to ty gadałeś?
Nie.
To co to takie było? Takie jakby ktoś...
Ja nic.
Nie wiem. Nic nie słyszałem takiego.
Jesteś tutaj. Widzimy. Ale nie wiem, dlaczego nie mówisz nic.
Taka różnica.
Normalnie cisza na GhostTubie, nie? Czekajcie, sprawdzę na tym drugim. Spirit Tracker, ale tego tak nie włączam ostatnio.
Nie wiem, takie dziwne, że
<clears throat> Ale ja mam też dziwne wrażenie, że tu jest coś. A ty, byku, jakie masz wrażenie?
no, że jeden rem podpowiada na tak, a drugi na nie. Nie wiem, jakieś takie dziwne przeświadczenie mam.
Powiedzcie cokolwiek, powiedz cokolwiek. Widzimy, że jesteś tutaj. Przychodzimy się tylko skontaktować. Zostałeś tu pochowany albo zostałaś. Patrz teraz. Zauważ, nie ma. My się zbliżyliśmy i może poszło.
Może, że nas się boi. No może nas się boi, musimy tam odejść dalej. Żeby...
No. Nic, no kompletna...
Spróbujmy odejść. Jak...
O.
O, patrz, odchodzimy i... I się zaczyna odzywać. To miało bez sensu.
Czy grozi nam tutaj coś w tym miejscu? Ja mam wrażenie, że albo oni nas nie rozumieją, albo... Nie wiem. Rempody tylko.
Czy jesteś tutaj sam?
A może teraz coś do nas powiesz? Jak masz na imię?
<laughs> Ja uciekam. Ilu was tutaj jest w tym miejscu? Erneście, jesteś tutaj! Czy mamy sobie stąd pójść? Dobra, wiecie co? To jest za dużo przebić, ale my ino rozbudzimy tą głębicą.
No.
Idziemy na dół tam do tej podziemi, bo tutaj widzę, że my możemy się bawić.
Tak, to czekaj, no. Otworzę.
Czekaj, tylko to wezmę, te rępody. No dobra, idziemy tam.
No, Jacob.
Aha, bo Jacob ma lampę, nie?
No.
To on...
Jak to iść?
Normalnie naokoło.
Tu masz light on wejście.
O.
Żeby nam się to na łeb nie zapięło.
O. Gotyckie piwnice.
Tutaj musiały być kiedyś trumny, mi się wydaje, no bo gdzie by były te trumny?
Zakopane.
No zakopane, no ale wiesz, niżej ten... Dobra, zostawimy jednego rempoda, zostawimy na przejściu. Byku, jest tu coś na K dwa? Patrzyłeś?
Na razie spokój, cały czas patrzę.
Patrz, to tu jest. A ty byś musiał tu po kątach tak popatrzeć, byku. Czy coś tu w ogóle gdzieś się emituje, jakieś pole. Włączamy z Gostuba. Tu już trochę cieplej jest.
No.
Widzimy, że tu jesteś z nami. Ciągle tu ktoś jest. Powiedz nam, czy nas rozumiesz. Powiedz tak lub nie. Znaczy no, jak nas nie rozumie, no to wiesz to. Czy zostałeś tu pochowany? Jest tu ktoś, do kogo należał ten pałac?
Nie zostawiaj mnie.
Na razie jeszcze ciebie nie zostawiamy. Przychodzimy... Jesteśmy tutaj, aby z tobą porozmawiać.
Po niemiecku będziemy musieli. Ktoś inny ma, ma ktoś tego Gostuba, ten nie ma, Jacob ma, nie? Bo ja bym tutaj włączył ten y, słownik.
No jest włączone.
Okej.
Jeszcze sprawdź, czy jest głos, yy, głos włączony.
Czekaj, na jakim ja miałem języku się odzywać?
Nie.
Nie. Czy rozumiesz nas?
Verstehen Sie uns?
Czy widzisz nas?
Sehen Sie uns?
<clears throat> Czy ten pałac należał do ciebie?
Gehörte dieser Palast Ihnen?
Hmm.
Zatrzymaj nagrywanie.
Dlaczego mamy zatrzymać nagrywanie?
Warum sollten wir aufhören zu nehmen?
Czy widzisz nas?
Sehen Sie uns?
Ja pytam najpierw, czy słyszy, nie? Czy rozumie? Hmm. Nie wiem. Coś tu jest, ale ja teraz nie mam pojęcia, czy to nas po prostu nie rozumie. Czy ma za mało energii? Albo jeszcze coś innego.
A, od telefonu.
Widzimy, że tu jesteś. Nasze urządzenia na to wskazują. Nie musisz się nas obawiać. My chcemy tylko się skontaktować z tobą. Podejdź tutaj, proszę cię, do nas i powiedz coś do tego urządzenia, które mam tutaj w prawej ręce.
W dół.
No w dół, no ale w dół już nie pójdziemy.
No bardziej w dół się nie da.
Ale w dole były te trumny raczej, nie? Chyba.
Chyba że tu coś.
Co? No tu jakby ktoś kopał.
Jaskinie.
Jaskinię.
Tymon.
O, coś się zaczyna dziać. Czy zostaliście tutaj pochowani w tym miejscu? No tutaj jakby ktoś, nie? Jakby ktoś to rozpieprzył. Jakby czegoś tam szukał, nie wiem. Samo od siebie tak to nie pęknie, no. Pełno butelek poza tym, no to jest trochę świństwo, nie? Nie wiem po czym to są butelki, ale tak czy siak to są śmieci. Ten kto tu chodzi i zostawia te śmieci, to jest czystą świnią, nie? Dlaczego nadal tu jesteście? Dlaczego wasze du- dusze nie potrafią stąd odejść? Zwracam się do wszystkich dusz i bytów tego miejsca. Ciężki kontakt tu jest. Czekajcie, jeszcze sprawdzę na S L S-ie tutaj. Świeć, Jacob, tam.
Do widzenia.
Byku, masz włączony ten?
Co?
No, tryb samolotowy?
No, no tak.
No to dlaczego na K dwa jest yy, ten?
Nie, tu też jest włączony, a wariuje jak przybliżysz.
Ale jak? To jest niemożliwe.
No patrz.
No jak masz...
Anioł.
Stań przed nami.
A patrz, jak oddalę to...
Świeć. Tam ktoś czekaj, poświeć tam do...
To dziwne, że to na samolotowym wariuje.
Cicho, cicho. Ktoś idzie. No słyszałem coś, albo to wiatr? Słyszysz to? Słyszałem normalnie perfidnie, jakby ktoś tu miał wejść. Dobra, sprawdzimy na tym S M siedem jeszcze. I nie wiem, co dalej będzie, no bo...
Widzisz? Przy moim telefonie na samolotowym nie wariuje, widzisz?
Ale dziwne, ale... Ale jest to bardzo dziwne.
A tutaj samolotowy ma i patrz jak wariuje.
A Jacob masz? No masz samolotowy, no to ja nie...
Co to jest?
To jest dziwne właśnie.
Ale nie wiem... To jest takie urządzenie, dzięki któremu będziesz mógł, mógł albo mogła z nami porozmawiać. Wystarczy, że coś tutaj będziesz mówił, a my ciebie usłyszymy. Powiedz coś do nas.
Czy jest tutaj dawny właściciel? Nie jestem pewien jak, ale co jak? Podejdź tutaj i powiedz tylko, jesteś przy nas? Czy jest tu kobieta? Co to było? Co?
Coś jakby stamtąd, nie?
Ale co?
Ten dźwięk, co pytałeś, co to było.
No, no ja mówię, ale... Dobra, bo mnie to głowa z tego boli.
No, za duże echo, nie?
<clears throat> Bo tu mamy taki...
Przegłos. Ja bym na górze jeszcze raz spróbował coś zbadać, a była większa aktywność niż tutaj, moim zdaniem.
Chodź jeszcze na górę.
Ojciec.
Dobra, jeden rozstawimy na tych schodach.
Bo Jacob, co ty masz z tym telefonem? Niby samolotowy, a patrz.
<laughs> Pole elektromagnetyczne.
No kur... Ale przy moim tak nie robi, popatrz, tu mam telefon i o.
Wa- Wariuje.
Świećcie.
Nie wiem, wariuje się na to.
Mówię, świećcie, bo kurwa.
Przez byka się zagadałem.
No już się coś dzieje.
Uszkodzony.
<laughs> Patrz, jak się pytaliśmy, co z tym.
Co?
Co, jak gadałem z Jacobem, co ty masz z tym telefonem, a popatrz,
No, <laughs> uszkodzony. Czyli to już wie. Dobra, jeszcze raz zapytam, jesteś tu z nami?
Czekaj, tego wyłączę, nie? Bo to po co to?
No mogą być dwa w sumie, ale... To nie trzeba nagrywać.
Ogień.
Ogień. A ogień był na tym obrazie, widziałeś ten obraz?
Tak. Jakby ten zamek płonął.
Ale dziwne, że to napierdziela. Czy możesz się zbliżyć?
Ale patrz. Przyłóż do mojego telefonu,
No, no.
Nie zostawiaj mnie.
a przyłóż do tego, co się dzieje.
Nie wiem.
A ma też samolotowy, nie?
Czekaj. E, możesz się zbliżyć tutaj do tego urządzenia z tą lampką, które mam w lewej ręce?
Albo to Jacobowi, Jacobowi ten telefon nawiedziło.
<laughs> Może.
Zbliż się, dotknij go.
Bo to i tak nie są nam dwa niepotrzebne.
Będziemy widzieli, że tu jesteś naprawdę. Jeżeli to miejsce należało do ciebie, ten pałac, to zbliż się do tego urządzenia. Daj nam w ten sposób znak.
Powiedz prawdę.
Nie wiem, o co chodzi.
Prawda jest taka, że przyszliśmy tutaj z wami się skontaktować.
Widzisz nas? Widzicie nas? Zwracam się do wszystkich dusz tego miejsca. Dobra, taka dwójka to masz byku.
No, no dzisiaj wyjątkowo spokojnie. Jeśli chodzi o ten zamek.
Ale jaki to ma klimat, nie? To jest niesamowite, jaki to ma klimat, nie? To może zbliż się jeszcze raz do któregoś z tych urządzeń z antenką. Jeżeli jesteś tutaj, to zbliż się do któregokolwiek z nich. Hmm, no patrz, ten gość to tak milczy jak nigdzie, nie? Ale bez wątpienia ja czuję, że tu jest energia, choć-, chociażby dlatego, że te rempody tak działały, nie? Teraz jest spokój. Ernście, jesteś tutaj z nami. Nie wiem, czy dobrze wymawiam to imię. Czy jest tutaj ktoś z rodziny von Eickstedt? Eickstedt. Hmm. Nie wiem. W tym miejscu z wami się będziemy żegnać. No widzieliście, mieliśmy tutaj aktywność, jednak ta aktywność była taka ciężka do określenia. Na rempodach mieliśmy zdecydowanie czyjąś obecność, natomiast na tym GhostTubie wyjątkowo mało słów padło, przez co nie możemy tak precyzyjnie zweryfikować tego wszystkiego. Nie wiem, co jeszcze się uchwyciło na Z B siedem, to będziemy oczywiście weryfikować, ale według mnie bez wątpienia jest tutaj energia, jest tutaj jakaś siła, która drzemie w tym miejscu. I teraz nie wiem, czy ona po prostu nas tutaj to coś nie rozumie, bo jak już powtarzałem, to była niemiecka rodzina arystokratyczna, czy po prostu nas się obawia, albo ma za mało energii, tego nie wiem. Natomiast jeszcze myślę, że my tutaj wrócimy w jakiś dzień, ale nie teraz, nie w zimie, no bo strasznie dzisiaj p***ga. Będzie jakoś cieplej, na pewno jeszcze raz tutaj wrócimy, żeby przyjrzeć się temu miejscu. Dajcie znać jeszcze, co wy sądzicie o tym, co udało nam się zarejestrować, bo jednak coś tam nagraliśmy. Może wy będziecie mieli jakieś teorie lepsze odnośnie tego, co tutaj mogło się wydarzyć. Tymczasem my się z wami będziemy już żegnać i widzimy się w kolejnym materiale. Cześć.
Siema.
Cześć.